Siemanko, to ja LukiEn i witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku serii WWE News. I dzisiaj zajmiemy się oczywiście Survivor Series, które będzie już za 3 dni, które można obejrzeć też na WWE Network. No ale wiadomo, większość będzie oglądała to pewnie na Beatdown. Jeżeli chcecie live'a, to sporo polecam tą stronę beatdown.pl. No i tam będziecie mogli sobie też oglądać zupełnie za darmo tą galę. No ale my sobie teraz powiemy może o walkach na Survivor Series, a te walki są dosyć, dosyć ciekawe, ale tych walk nie jest dużo. Powiem też także moich faworytów. Zaczniemy sobie od walki teamu Cena kontra teamu dyrekcji, drużyny dyrekcji. No więc w drużynie dyrekcji znajduje się Seth Rollins, Kane, Rusev, Mark Henry oraz Luke Harper. Więc ci zawodnicy właśnie znajdują się w drużynie dyrekcji: Seth Rollins, Kane, Rusev, Mark Henry oraz Luke Harper. Natomiast w drużynie Johna Ceny znajduje się John Cena, Dolph Ziggler, Big Show, Eric Rowan i Ryback. Ci właśnie zawodnicy znajdują się w drużynie Johna Ceny. I tutaj z tych newsów, które wynikają, większość osób twierdzi, iż wygra drużyna Johna Ceny, ale jeżeli drużyna dyrekcji przegra, będą oni odsunięci od władzy. No więc jest to teoretycznie całkiem, całkiem możliwe. I to będzie miało pewnie na celu podbudowanie Johna Ceny przed galą TLC, na której zmierzy się pas WWE przeciwko Lesnarowi. No i moim zdaniem to jest rzeczywiście prawidłowo ocenione, no ponieważ bez sensu by było, gdyby zawodnik, który przegrał walkę teamów na Survivor Series, żeby wygrał później no, walkę na TLC, którą myślę, że i tak przegra z Lesnarem, ale no tutaj będzie walka na Survivor Series, chociaż może Cena go odbierze, ponieważ już tam pojawiają się protesty, że Lesnar nie występuje w WWE, na Raw, na SmackDown. No, i może się też wydarzyć, iż właśnie John Cena odbierze ten pas, no z czego bym zadowolony nie był. No to więc tak, tutaj stawiam procentowo na 60% dla drużyny Johna, no może 65% dla drużyny Johna Ceny, natomiast 35% dla drużyny dyrekcji.
Teraz przejdziemy sobie do kolejnego starcia, do starcia Fandango, który zmierzy się nie wiadomo kim. Jest tam napisane. Mamy walkę wyznaczoną, że będzie walczył Fandango, ale nie wiadomo z kim. I tutaj nie będę oceniał tego procentowo. Walka Div AJ Lee kontra Nikki Bella. Ja bym tutaj postawił na AJ, ale to jest 55 do 45% na korzyść AJ. Kolejny pojedynek to pojedynek pomiędzy Deanem Ambrosem a Brayem Wyattem. I tutaj można by wiele, wiele mówić. To Wyatt tutaj powstrzymał Ambrose'a przed zwycięstwem, przed wykonaniem Curb Stomp dla Rollinsa na elitowe bloczki i na Hell in a Cell, więc no tutaj będzie na pewno zdeterminowany Ambrose, tak przedstawi go na pewno WWE. No i ja bym tutaj, no być może, bo tutaj WWE jakiś pech ma cały czas Ambrose, jakiegoś pecha ma właśnie, więc nie wiem, czy też nie będzie tak, że będzie bardzo kontrolował ten pojedynek, już prawie wygrał, ale znowu przegra ten pojedynek. No i tutaj już procentowo no nie mogę trafnie ocenić, więc powiem 50 do 50, 50 na 50 szanse Deana Ambrose'a i Bray Wyatt, więc tutaj nie będzie rozstrzygnięcia, kto jest lepszy. 50 do 50%, więc nie jestem w stanie stwierdzić, kto wygra ten pojedynek. Kolejny pojedynek to kolejny Survivor Series match. Tutaj mamy na razie 4 divy potwierdzone. No właśnie, tylko że div Alicia Fox, Emma, Naomi oraz Natalia kontra Paige, Cameron, Layla i Summer Rae. I to właściwie i tutaj bym procentowo ocenił, że wygra drużyna Paige, no tak gdzieś 57 do 43 na korzyść właśnie drużyny Paige. No i ostatni pojedynek o pasy tag teamów. Goldust i Stardust kontra The Usos, Los Matadores i The Miz i jego dubler, czyli The Miz i Damien Mizdow. I tutaj 20% szans dla The Uso, 30 dla Goldust Stardust.
25 dla Los Matadores i 25 dla The Miza i Damiena Mizdowa. No, bo tutaj wydaje mi się, że The Usos nie zdobędą tych tytułów. Los Matadores, no może za wysoko ich oceniłem 25%, może też dajmy 20%. Bo myślę, że oni też nie wygrają. Miz i Mizdow i Goldust Stardust, ale też wydaje mi się, że tutaj to mimo wszystko Goldust Stardust wygrają. No i cóż, to by było właściwie na tyle z tego siódmego odcinka. Pojawi się także odcinek w piątek, który będzie miał na celu dokładne potwierdzenie tych walk, ale oczywiście głównym celem będą wyniki SmackDown, no i wiadomo, w poniedziałek po Survivor Series. No i cóż, to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, żegnajcie, cześć.